Powiem, o co chodzi w moim wystąpieniu, bo ono jest takie trochę bardziej szczegółowe. Tutaj było wcześniej o pewnych ogółach, ogólnikach bardzo ważnych, natomiast od ogółu przechodząc do szczegółu, chciałbym się skupić na tym, w jaki sposób jesteśmy urabiani my i w jaki sposób, co najgorsze, są urabiane najmłodsze pokolenia, bo dla niektórych ludzi stosujących inżynierię społeczną, no to my jesteśmy już nie do przerobienia, czyli ludzie powiedzmy 35 plus, 40 plus, 50 i tak dalej. Natomiast za co, za kogo biorą się właśnie ci inżynierowie społeczni? Ano biorą się za najmłodsze pokolenia i dlatego na to należy zwrócić baczną uwagę. Otóż znajduję się w takim gronie, w którym no myślę, że nie ma sensu tłumaczyć, iż żyjemy w czasach, w których stosuje się na szeroką skalę różne socjotechniki, różne inżynierie społeczne. Jesteśmy tego świadomi, widzimy, jak zmienia się świat wokół nas i widzimy, że to nie jest przypadek, że pojawiają się od czasu do czasu tacy ludzie jak pan Harari, którzy mówią, jak świat ma wyglądać, że są pewne kręgi, które uzurpują sobie prawo do decydowania o tym. Są to kręgi, które no, z jednej strony mówi się ludziom bardzo dużo o demokracji, o wolności wypowiedzi, natomiast pewne kręgi ludzi pojawiają się, ludzi, którzy chcą mieć władzę, którzy nie są rządem, ale ja bym powiedział bardziej się rządzą i którzy chcą nam narzucić pewne wizje, pewną wolę zmiany dotychczasowej kultury, sposobu bycia, sposobu życia, sposobu funkcjonowania. I dochodzi też w związku z tym do upadku naszej cywilizacji, naszej tradycyjnej kultury, która była budowana przez wieki, która rozwijała się, która miewała pewne kryzysy, ale najczęściej te kryzysy były skutkiem pewnego załamania morale, pewnych katastrof, do których dochodziło w sposób naturalny, powiedzielibyśmy. Natomiast w tym momencie, od około 100 lat, mamy już w sposób niemal jawny i oczywisty do czynienia z pewnymi ruchami, pewnymi nurtami, które w sposób otwarty wręcz postawiły sobie za cel zniszczenie naszej kultury, zniszczenie naszej cywilizacji, zniszczenie Świata wartości. Dawniej się mówiło białego człowieka, ale tutaj no, szeroko pojętego Zachodu, Europy. Wiemy, o co chodzi. Chodzi o kulturę, która wyrasta właśnie z tego pnia śródziemnomorskiego, dalej europejskiego, chrześcijańskiego. Więc teraz mamy działalność takich nurtów destrukcyjnych. Tutaj spora ich część wywodzi się z tak zwanej szkoły frankfurckiej. Jest mało czasu, więc ja nie będę się zagłębiał. Gdyby ktoś był zainteresowany, to proszę zapoznać się z czymś takim jak z taką trucizną, jak na przykład teoria krytyczna, która więcej ma do czynienia z takim krytykanctwem i destrukcją niż z podejściem krytycznym, chrześcijańskim, które każe człowiekowi podejść krytycznie do tego, co on czyni w życiu, do tego, co tworzy i wyciągnięcia wniosków z własnego zachowania w celu poprawy. I z podejściem krytycznym mamy do czynienia w naszej kulturze, w naszej tradycji. Natomiast to, co nam się ubiera właśnie w te szatki, to jest zwykłe krytykanctwo, to jest demolowanie dosłownie tego świata, który odziedziczyliśmy po naszych dziadach, pradziadach, tego, co się sprawdzało przez pokolenia, co dawało rozwój, co dawało pewien sens istnienia. Otóż we Frankfurcie powstała taki instytut zwany potocznie Szkołą Frankfurcką, który 100 lat temu zastanawiał się, dlaczego robotnicy Zachodu nie byli tak bardzo skłonni do wzniecenia rewolucji takiej samej, jak to się stało w Rosji. No i oni za pieniądze oczywiście bogatych sponsorów przebadali zagadnienie, doszli do wniosku, że robotnicy, chłopi krajów zachodnich żyli we względnym dobrobycie i tamtejszy system pozwalał tym ludziom dorabiać się uczciwą pracą. Oni nie byli chętni do palenia, grabienia, mordowania, niszczenia. No więc co tych ludzi hamowało? W dużej mierze właśnie ten kręgosłup moralny oparty o moralność chrześcijańską. No i co takiego uradzili ci demiurgowie? Otóż ich zdaniem należało ten kręgosłup amputować. No i zrobiono to bardzo skutecznie na Zachodzie, gdzie, jak to zauważył pan Krzysztof Karoń, W ciągu kilku dekad po prostu zniszczono dorobek kulturalny wielu pokoleń. Dorobek, który przez kilka tysięcy lat po prostu był budowany cegiełka po cegiełce, został zniszczony za pomocą przeróżnych inżynierii społecznych, które właśnie rzekomo poddawały krytyce dorobek właśnie tych narodów Zachodu, ale tak faktycznie to one przedstawiały ten dorobek jako prowadzący do komór gazowych, prowadzący do zbrodni. Było to i jest to wielkie zafałszowanie tych ludzi, którzy to robią i którzy to wmawiają. Ponieważ do komór gazowych, do gułagów i tego typu wynaturzeń doszło dlatego właśnie, że tamci ludzie odrzucili dekalog, odrzucili chrześcijaństwo. Natomiast ci demiurgowie tworzą nam fałszywą rzeczywistość, fałszywą historię i używają pewnych trików w takim celu, abyśmy my również zakłamali w nas nasze poczucie wartości, abyśmy nabyli taką zaniżoną samoocenę i oni działają trochę tak, jak działają jednostki patologiczne, a mianowicie socjopaci, psychopaci i narcyzi, którzy tak samo jak oni wpajają ludziom, całym narodom kolektywny kompleks winy. Kilka lat temu rozmawiałem na konferencji we Wrocławiu z pewną panią, która zajmowała się kwestią islamizacji Europy i kryzysu tożsamości europejskiej. Nagrałem taki wywiad, który ma kilkaset tysięcy wyświetleń w internecie już do dzisiaj. I zadałem jej pytanie, dlaczego ci demiurdzy, ci inżynierowie społeczni odnieśli tak wielki, tak katastrofalny sukces. I ona mi powiedziała jedno, że po prostu narodom Europy Zachodniej wmówiono kolektywny kompleks winy. Kompleks winy za Holokaust, za kolonializm i tego typu właśnie sprawy. I co ciekawe, te pewne zagrywki są używane również przeciwko nam, gdzie myśmy nie mieli kolonii, gdzie Polacy nie są odpowiedzialni za Holokaust, gdzie Polacy byli ofiarami obozów śmierci, zarówno tych budowanych przez hitlerowców, jak i tych budowanych przez komunistów. Natomiast pewne warianty gry są takie same I to, co wyszło na Zachodzie, jest również używane w Polsce. Tak samo jak do walki z Kościołem używa się dokładnie tych samych schematów, tych samych matryc, których używano w Irlandii, w Hiszpanii, krajach dawniej katolickich. I teraz możemy zobaczyć, przeanalizować, w jaki sposób tam działano i to są dokładnie te same zagrywki. I to jest dla mnie zastanawiające, że nie ma u nas refleksji i ktoś nie zauważa, że to już było gdzieś grane. To jest na zasadzie mamy przebój i zastanawiamy się, ja to już gdzieś słyszałem. Więc tak samo na przykład to są bardzo śmieszne paralele, kiedy się Polakom na przykład wmawia, że Polacy mieli kolonię, bo tu rzekomo Ukraina, prawda, Białoruś, no nic bardziej błędnego, myśmy byli w Unii z Ukrainą, czyli z Rusią ówczesną i z Litwą. Myśmy nikogo nie najechali, nie podbili. To była Unia, tak samo jak jest Unia, na przykład była Unia na przykład czechosłowacka. Czechy i Słowacja były jednym państwem, tak samo my mieliśmy jedno państwo. Inna jest kwestia pewnych relacji, pewnej dominacji rzeczywiście kultury polskiej, natomiast co ważne, proszę zwrócić uwagę, że myśmy mieli szlachtę wymieszaną, czyli to była szlachta polska, litewska, ruska. Mieliśmy na przykład Czartoryskich, zobaczmy, jaki herb mają Czartoryscy, Pogoń litewska. Zobaczmy, mieliśmy Pogoń, no, Pogoń ruska, natomiast to jest tak jak mamy godło Litwy.
Wariant.
No mamy w herbie symbol nie polski, ale zaczerpnięty z Wielkiego Księstwa Litewskiego. Mieliśmy Paców, Radziwiłłów, prawda, Ostrogskich.
Małachowskich.
Mieliśmy rody, które były pochodzenia rusińskiego, litewskiego i co ciekawe, to Wielki Książę Litewski został królem Polski, a nie odwrotnie. Więc myśmy tych ludów nie najeżdżali, doszło do Unii, która stworzyła nowe państwo. Natomiast tutaj niektórzy nam wmawiają pewne warianty gry i traktują to w takim samym stopniu jak na przykład Francja, która miała kolonię, więc nie dajmy się na to łapać, bo tym ludziom chodzi o to, abyśmy my umniejszyli dorobek poprzednich pokoleń, uznali go za coś, co nam przynosi powód do wstydu i byśmy go odrzucili. To jest bardzo chytra sztuka, grana, jak powiedziałem, przez socjopatów, psychopatów i narcyzów. Mamy do czynienia z tego typu demiurgami, którzy robią to w celu odcięcia nas od korzeni, bo wtedy będziemy bardzo łatwą modeliną wręcz, będziemy taką plasteliną, z której oni sobie będą coś lepić od nowa. Bo ci ludzie Tworzący tą teorię krytyczną, oni zatrzymali się na punkcie destrukcji, dekonstrukcji. Oni jak na razie udowodnili, że oni bardzo ładnie potrafią burzyć. Natomiast ci ludzie jak na razie niczego nie stworzyli, a to, co stworzyli, to jest nowa niewola i tworzenie człowieka, który jest kaleki. Bo też zastanawiałem się, rozmawiając z ludźmi młodymi, czym ich zatruto. I trochę tak jak Machiavelli, czy jak Schopenhauer w Erystyce, czy Machiavelli w Księciu, zastanawiałem się, bo to też jest ciekawe, że się Machiavellemu pewne rzeczy zarzuca, czy Schopenhauerowi, a przecież oni sobie tego nie wymyślili. Oni obserwowali rzeczywistość i pewne triki, pewne zachowania, pewne warianty, które są wygrywane przez pewnych ludzi. I oni je tylko spisywali, opisywali. Więc tak samo jak ci badacze, ja próbowałem, rozmawiając z młodymi ludźmi, zastanowić się, czym ich się truje. Co powoduje na przykład, że oni nie lubią ludzi, którzy tak jak my odwołują się do pewnej tradycji, do pewnego systemu wartości, który funkcjonował i to bardzo dobrze przez wieki, przez wiele pokoleń, dawał piękne owoce, bo zobaczmy, tak jak tu moi przedmówcy mówili, jaka była piękna architektura, jakie katedry piękne budowano, jakie piękne obrazy malowano. I to samo się broni, ten dorobek. Natomiast ci, którzy teraz próbują rozmontować tę aksjologię Zachodu i naszej tradycyjnej kultury, oni posługują się bardzo powszechnie na przykład czymś takim jak permisywizm. Oni wpajają ludziom młodym permisywizm moralny, czyli że to ty będziesz decydował, co jest dobre, a co złe. To nie będą twoi dziadkowie, ojcowie, twoja matka nie powie ci, że tak robić nie wolno, no bo przecież to ja decyduję o tym, co jest dobre, a co złe. Tu warto zwrócić uwagę na to, iż jest to niejako spełnieniem obietnicy danej pierwszym ludziom przez złego, że to wy będziecie decydowali, co jest dobre, a co złe. Wy jako Bóg będziecie decydowali, co jest dobre, a co złe. Bardzo chytre. Bardzo chytre, ale lewica po prostu używa tego typu trucizn, tego typu pułapek, aby wodzić ludzi na pokuszenie i aby tych ludzi, przepraszam za wyrażenie, zutylizować. Zacny, nieżyjący już, zmarł 2 lata temu, były europoseł pan Michał Marusik, kiedy ja z nim kiedyś rozmawiałem, bardzo Krótko, lapidarnie potrafił zdefiniować, czym jest lewica, czym jest lewicowość. On mi kiedyś powiedział, że lewicowość to nic więcej jak przyzwolenie na czynienie zła. Więc mamy pewne siły, które głoszą przyzwolenie na czynienie zła. I tworzą tego typu pułapki po to, żeby ludzie bardzo łatwo w nie wchodzili, natomiast żeby oni z nich nie mogli wyjść. Podobnie z socjalizmem. Wiemy, jak się skończyły eksperymenty z socjalizmem. Mieliśmy tego przykłady między innymi w Polsce, no ale widzimy na nowo, różni ludzie nam tutaj roztaczają wizję socjalizmu. Jest wielu chętnych, którzy chcą żyć po prostu, uważają, że można otrzymywać jakieś dobra za darmo, prawda? Dochodzą do poziomu demoralizacji, później nie potrafią pracować, żyją z zasiłków, degenerują się. I kolejną pułapką jest relatywizm moralny, że to właśnie mówi się takiemu człowiekowi coś niby dla nas oczywistego, a on nam mówi, to jest tylko twoja opinia. Więc bardzo często właśnie spotykamy się z tym i dlatego należy moim zdaniem skoncentrować się teraz na pewnej pracy z młodymi ludźmi i tłumaczyć im, jakie są efekty właśnie tego relatywizmu, tego permisywizmu, jakie są rezultaty wiary w socjalizm i że to są pewne pułapki, pewne trucizny, które są bardzo atrakcyjne. Bo łatwo jest człowiekowi powiedzieć, nie ma granic, to ty decydujesz. Natomiast ten człowiek jest okaleczony, jest zdemoralizowany i niestety, jeżeli połknie tę bakcylę, to będzie w przyszłości, zakładając jego dobrą wolę, musiał poświęcić bardzo dużo czasu, żeby się z tego wyleczyć. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy Marcinowi Janowskiemu.